Witajcie kochani. Dzisiaj moim i waszym gościem jest Franek Barnowski, który dokonał nie lada wyczynu, ponieważ wygrał jesienną edycję Szansy na sukces i wystąpi w Opolu na 59. festiwalu.
Witam serdecznie.
Witam serdecznie. Zgadza się wszystko.
Tak, wszystko się zgadza.
Słuchaj, ja sobie właśnie tutaj oglądałem twoje występy i powiedziałeś Markowi Sierockiemu, że w ogóle twój występ w Szansie na sukces to był przypadek. A czy możesz rozwinąć tę myśl? Jak do tego doszło?
Przypadek. No cała historia wyglądała w ten sposób, że nie planowałem, nie zastanawiałem się nawet nad tym, czy wystąpić w Szansie na sukces. Wyszło to tak jak z większością innych konkursów, po prostu któregoś tam dnia w szkole przeglądałem sobie telefon na niezbyt ciekawej lekcji. Okazało się, że mama mi wysłała zaproszenie, ogłoszenie, w którym były informacje na temat szansy na sukces tej ostatniej edycji. Stwierdziłem, że w sumie można spróbować, no nic mnie to nie kosztuje, nagrać tylko dwa utwory na precastingi. Okazało się, że się dostałem, no już nie mogłem odmówić.
No fajnie, że zacząłeś mówić o tej kuchni, jak to wygląda, czyli tak, a jak ogłoszenie wygląda, czyli najpierw jakieś dowolne, wybrane przez ciebie utwory musisz nagrać, tak?
Tak, dowolne utwory, trzeba nagrać dwa dowolne utwory w języku polskim. To jest jako tako jedyna wymagana rzecz do nagrania. Potem te utwory oczywiście nagrać, nie dyktafonem, musi być obraz, muszą nas widzieć po prostu, żeby było to pewne, że to my.
Aha, no, uh-huh.
Te nagrania oczywiście nie mogą być też w żaden sposób przerobione, w żaden sposób ten głos nie może być poprawiony, nawet chyba szumy nie mogą być usunięte z tego nagrania.
Aha, czyli kto jakim sprzętem dysponuje, tym.
Tak, ale kompletnie no to wydaje mi się nie patrzą, bo jako tako, jeżeli chodzi o barwę głosu, czy o to, jak ktoś śpiewa, no za dużo to nie zmieni. Nieważne, czy to będzie najlepsza kamera, czy zwykły telefon.
Mhm. Rozumiem. Nagrałeś, jak to były utwory, pamiętasz?
O, już nie pamiętam.
Już.
Było tych utworów dużo i pamiętam, że po prostu gdzieś tam z kieszeni wyciągnąłem jakiś utwór, który śpiewałem na jakimś wcześniejszym konkursie Była to na pewno poezja śpiewana, ale w tym momencie sobie nie przypomnę, jakie to były utwory. Jeden to chyba było Im więcej ciebie, tym mniej. No poezją może to nie jest, ale Im więcej ciebie, tym mniej to najprawdopodobniej był jeden z tych dwóch utworów. Tak.
Tam na początku tego odcinka właśnie puszczono taki fragment z wypowiedzią Anny German. Zechcę go przytoczyć. Po 6 latach ukończyłam studia, zostałem panią magister geologii stratygraficzno-poszukiwawczej, ale w międzyczasie na ostatnim roku studiów poznałam, co to jest trema, co to są zdenerwowanie, nerwy przed wyjściem na spotkanie z publicznością i o dziwo i o zgrozo pokochałam to, wybrałam śpiew. Czy ty mógłbyś jakoś się utożsamić z tymi słowami, że jest ta trema, ale kochasz to? Polubiłeś to?
Chyba nie. Ja jakby nie miałem nigdy problemów z tremą na scenie w momencie, kiedy już śpiewałem. Ja mam problem taki, że bardzo często się rozkojarzam, więc nawet w trakcie śpiewania
Czyli jest ryzyko, że kiedyś jak będziesz występował, że możesz zapomnieć tekstów, tak? <laughs>
właśnie jeżeli muszę się dobrze tych tekstów nauczyć, ale potrafię tekstu nie zapomnieć, a myślę o zupełnie czym innym. Natomiast kompletnie jakby nie przejmuję się często tym, co jest przede mną, przez co tej tremy też nie czuję aż tak bardzo. Oczywiście kontakt wzrokowy z publicznością jest bardzo ważny, więc muszę nad tym pracować. Natomiast no, ja tremy nigdy większej nie czułem. Oczywiście gdzieś tam na początku, kiedy jeszcze występowaliśmy gdzieś na jakichś występach w szkole, na apelach, to oczywiście ta trema była, natomiast z czasem gdzieś to tam już odchodziło, więc ja tego nigdy tak naprawdę nie czułem.
Niektórzy mówią, że jest coś takiego jak pozytywna trema. Adrenalina może taka.
Motywuje na pewno, tak. Niektórzy tak mają. Wiele osób, z którymi rozmawiałem, które śpiewają, też mówiły, że mają coś takiego, że jak wychodzą na scenę, niby się stresują, ale bardzo im to pomaga i dzięki temu poprawia ich możliwości i po prostu potrafią śpiewać lepiej.
Mhm. Właśnie po wygraniu tego odcinka, właśnie później wzięliście udział w tym odcinku finałowym. Chyba 11 osób, tak? W sumie finalistów.
Łącznie 11, 12 można powiedzieć podzespołów, ponieważ był jeden kwartet, łącznie 12 i w tym jeden kwartet, tak.
Tak. Mhm. Mhm. Co możesz powiedzieć o finalistach?
Oj, szczerze mówiąc, było mało czasu, żeby się z każdym zapoznać, żeby spędzić z nimi czas i porozmawiać. Większość czasu spędziliśmy na próbach jednak, bo spotkaliśmy się tak naprawdę dzień przed finałem.
A mimo to zdążyłeś zorganizować imprezę po. <laughs>
Tak, impreza była i przed, i po, <laughs> także było. Te osoby, które poznałem, można powiedzieć bliżej, z którymi miałem okazję porozmawiać, były bardzo miłe, nie czuliśmy kompletnie tej rywalizacji między nami. Zachowywaliśmy się raczej koleżeńsko, mimo że wiadomo, był to konkurs i tutaj każdy chciał każdego wygryźć.
No to tak.
Natomiast podeszliśmy do tego moim zdaniem bardzo zdrowo. Nie czuliśmy takiej rywalizacji, która zepsułaby nasze relacje przed i po konkursie.
Mhm. Mhm. No to myślę, że fajnie w takiej atmosferze, prawda, działać.
Tak, no to też bardzo pomagało w naszej pracy, bo musieliśmy na przykład przygotować ten utwór, który śpiewaliśmy sobie i wam na samym początku emisji. Dzięki temu też mogliśmy się po prostu lepiej komunikować ze sobą, dogadywać na próbach, na scenie. Każdy sobie mógł powiedzieć dwa słowa, jak można to zrobić lepiej, co poprawić, w którym miejscu stanąć.
Mhm.
Traktowaliśmy się bardzo, bardzo koleżeńsko, więc jak najbardziej polubiłem wszystkich finalistów.
Mhm. No to fajnie. W jednej ze swoich wypowiedzi wspomniałeś też o trenerce wokalnej pani Małgosi. I właśnie możemy ją z imienia i nazwiska w sumie.
Tak, Małgosia Szarek.
I powiedz właśnie, jaka była jej rola w tym wszystkim?
Wydaje mi się, że jej rola była nawet większa niż Asi Moro i Mariana Lichtmana. Oczywiście nie odbierając im zasług, bo wiadomo, że oni również wpłynęli w genialny sposób na ten występ finałowy. Natomiast wspomniałem o Małgosi z tego też względu, bo ona jest jednak pomijana przez to, że nie jest na pierwszych stronach ekranów, przynajmniej nie w szansie na sukces, a robi wielką robotę, ponieważ pomaga każdemu uczestnikowi, jak tylko może. Pamiętam, że nie byliśmy przekonani do naszego wykonania, do tego, co zaplanowaliśmy przed występem i jeszcze na pół godziny przed emisją siedzieliśmy z Małgosią, graliśmy ten nasz utwór i z Marianem i z Asią. Ćwiczyliśmy no, pół godziny przed występem, jeszcze Małgosia niezebrana, nieprzygotowana, a jednak poświęciła nam te ostatnie chwile spokoju, żeby nam pomóc. I po prostu wydaje mi się, że warto o niej wspomnieć, bo niestety jest pomijana z tego względu, no, że ona tam pracuje jednak na tym zapleczu. Nie ma okazji, żeby się pokazać.
Czyli generalnie przygotowuje uczestników przed występem i przed każdym odcinkiem, tak?
Tak, tak, tak. Przed każdym odcinkiem, każdego z uczestników osobno. Znaczy w pierwszym odcinku troszeczkę inaczej to wyglądało. Nie było aż takiego, można powiedzieć, stresu. Przyjeżdżaliśmy w ten sam dzień, w którym były nagrywane odcinki. Mieliśmy próbę całą grupą, 10 osób. Śpiewaliśmy jedną piosenkę za drugą. Rozśpiewka, potem piosenki, potem przerwa, potem znowu piosenki i wychodzimy na scenę i śpiewamy.
W finale wyglądało to troszeczkę inaczej, bo jednak jest to finał, jest to na żywo, więc to trzeba wszystko dopracować, jak tylko możemy. No nie ma tu miejsca na błąd, nie da się tego wyciąć, więc spędziliśmy na tym troszeczkę więcej czasu. No i tak naprawdę od rana do nocy tylko i wyłącznie próby, próby z kamerami i na każdej próbie właśnie Małgosia była i nam pomagała. Także no, wydaje mi się, że należy jej się jak najbardziej troszeczkę przynajmniej
Mhm.
tej, jeśli to tak można powiedzieć, sławy związanej z szansą na sukces.
Mhm. No to tak, myślę, że dobrze, że wspomnieliśmy o tej pani. No i cóż, czekają cię za jakiś czas kolejne próby. Mam tutaj już na myśli ten festiwal w Opolu. No, myślę, chyba taka duża rzecz muzyczna w twoim życiu.
To chyba jak na razie największa, chociaż ja tak naprawdę tak jak do szansy podchodzę troszeczkę w ten sam sposób, ponieważ traktuję to jak kolejny konkurs, tylko że po prostu troszeczkę głośniejszy medialnie, troszkę więcej, w cudzysłowie troszkę więcej osób to zobaczy, usłyszy. Natomiast tak jak też mówiłem w innym wywiadzie, nie chcę po prostu narzucać na siebie presji, bo wiem, że to potem wyjdzie tylko i wyłącznie gorzej. Więc traktuję to bardzo minimalistycznie, jak zwykły występ, kolejny występ, tak, do zagrania i tyle.
Kolejny występ w życiu.
Chociaż oczywiście, że tak do tego podejść nie mogę, muszę się przygotować jeszcze wiele razy bardziej niż zwykle, ale po prostu wiem, że jeżeli narzucę na siebie jakieś wymagania, to niekoniecznie to wpłynie pozytywnie na ten występ końcowy.
Mhm. No fajnie mieć takie podejście właśnie, człowiek jakby się mniej stresuje, myślę, nie? Tak kolejny dzień.
Kolejny dzień w pracy po prostu.
No to widzę tak już prawie jak zawodowy muzyk. <laughs> Fajne podejście. A jak w ogóle się wszystko zaczęło? Czy najpierw sięgnąłeś po gitarę, czy najpierw jakieś próby wokalne?
Po gitarę chyba, po gitarę.
Po gitarę? A jednak tak.
A jednak po gitarę to zaczęło się to tak, bo w rodzinie muzyków nie mam, nikt z mojej rodziny muzykiem nie jest, nie licząc mojego wujka ze strony taty, który zawsze grał na gitarze. Kiedyś wziął gitarę, zaczął się uczyć samemu, zaczął grać i śpiewać. Robi to bardziej hobbystycznie. I któregoś dnia moja siostra stwierdziła, że pójdzie do szkoły muzycznej na skrzypce. Jak to w rodzeństwie bywa, jest ta rywalizacja. Każdy chce być lepszy od siebie. Więc ja po 3 latach, kiedy już byłem na to gotowy, żeby pójść do szkoły muzycznej, zdecydowałem, że ja też chcę na czymś grać. Bo wtedy pamiętam, że miałem kolegę w klasie, który też grał już na gitarze, więc stwierdziłem, że fajnie będzie z kolegą pójść do tej szkoły muzycznej, grać na gitarze i tak patrzyłem na tą gitarę. No, gitara fajny, fajny instrument, fajnie brzmi, więc ile miałem lat?
Tak.
Chyba z 10 wtedy. Więc stwierdziłem, że czemu nie.
Można później zostać taką duszą towarzystwa <laughs> na imprezie.
Oczywiście. No nie na niejednym ognisku się tak zdarzało, że trzeba było wyciągnąć gitarę w pewnym momencie.
Mhm. Czyli gitara pierwszy stopień, a śpiew? Bo ja tu mam zanotowane, że podstawówka i w jakimś chórze wystąpiłeś, tak? Takie mniej więcej początki?
Tak, to były... Znaczy ja szczerze mówiąc nigdy się śpiewu nie uczyłem jako taką, nie licząc właśnie studiów w tym momencie. Nie miałem... Oczywiście miałem zajęcia stricte pod wokal, natomiast to też nie były takie zwyczajne lekcje śpiewu. Chór chórem, no ale oczywiście to też nie ma miejsca, jak jest 30 osób, żeby pani od chóru wszystkich indywidualnie poprawiała, gdzieś tam pomagała.
Każdemu tak.
Zdarzały się oczywiście też występy solowe, czy w szkole podstawowej, czy w gimnazjum, czy w liceum.
Ale nie podziękowała ci, to znaczy, że było <laughs> przynajmniej nieźle, tak?
Tak, tak. Chociaż no, pamiętam, że słyszałem ostatnio wywiad, w którym właśnie występował Kuba Wojewódzki i opowiadał o jakimś swoim gościu. Ten odcinek niestety nie został wyemitowany. Nie pamiętam niestety teraz nazwiska tego gościa, natomiast miał takie zadanie, żeby zrobić z widowni chór. Była tam prosta fraza do zaśpiewania i o dziwo zrobił ten chór z osób, które z muzyką nie mają za dużo wspólnego, więc chór niekoniecznie <laughs> nie wiąże się z tym, że każdy umie śpiewać.
A.
Więc nie było ciężko się tam utrzymać. No.
Mhm.
Natomiast no,
Zawsze można symulować, że się usta otwiera.
<laughs> tak, czasami się tak zdarzało, że jak się nie nauczyło tekstu, zapomniało się, to tak się robiło.
<laughs> W najgorszym wypadku.
To jest plus, jeżeli ktoś się śpiewa w zespole. I to nie jest na głosy oczywiście.
Mhm. Mhm. No to myślę, że taką osobą, której dużo zawdzięczasz muzycznie, to jest pani Katarzyna Beda.
Tak, oczywiście, natomiast
To powiedz coś więcej, bo tak, byłeś uczniem gimnazjum numer 1 w Zamościu, tak, dodajmy właśnie, że tutaj Zamość,
numer 1, tak. Wtedy się zaczęła, mogę powiedzieć chyba już w tym momencie, że nasza znajomość, nie edukacja, ponieważ no jak już skończyłem gimnazjum, to byliśmy troszeczkę w innych relacjach niż uczeń-nauczyciel, mimo że jak już skończyłem to gimnazjum, jednak cały czas miałem z nią zajęcia. Zaczęliśmy pracować również w chórze, <laughs> więc też nie było dużo okazji, żeby cokolwiek usłyszeć, jakiś porad. Zaczęły się występy solowe, dwa musicale zagraliśmy razem. To już drugi musical już grałem, jak już byłem w liceum, razem z nimi. Chociaż też
ale to jakby przed jakąś publicznością, tak? Czy...
tak, te musicale były grane oczywiście przed szkołą.
Mhm.
Goście byli zaproszeni, rodzice przychodzili, oczywiście to było w ZDK-u i w klubie batalionowym. Pierwszy musical był w ZDK-u, drugi w klubie.
Natomiast jeżeli chodzi o same te zajęcia, to ciężko by mi to było nazwać zajęciami wokalnymi. Raczej bym to nazwał współpracą, jeśli można tak to nazwać, ponieważ no, my tak naprawdę współpracowaliśmy razem. Kasia grała na pianinie, ja śpiewałem, przychodziłem z utworem, który razem planowaliśmy, jak go wykonać, jak to zrobić.
Mhm.
Jechaliśmy z tym na konkurs. To tak jakbym pojechał z moim kolegą na jakiś występ, wcześniej zrobił z nim utwór.
Rozumiem.
No i tak przepracowaliśmy kilka lat, bodajże z 5 lat łącznie.
Mhm. Rozumiem. No i jakby teraz uczysz się śpiewu, <laughs> jakkolwiek to brzmi.
Tak, teraz można powiedzieć, że się uczę, tak.
To powiedz właśnie coś niecoś o studiach.
No, ciężko mi coś powiedzieć, bo <laughs> dopiero zacząłem.
Jesteś na początku, tak?
Tak, jestem na początku i to jest dopiero kilka miesięcy, a wiadomo, jak to na pierwszych miesiącach studiów bywa. Niekoniecznie liczy się nauka na początku. Więc miałem troszeczkę dłuższe wakacje.
Czyli poznawanie ludzi.
Przypoznawanie ludzi, integracja, a jednak na kierunkach takich bardziej artystycznych jest to jeszcze bardziej popularne. Natomiast no, tak naprawdę wtedy, jak już poszedłem na te studia, dowiedziałem się, co znaczy ta nauka śpiewu, bo też jakby na początku tego nie wiedziałem przez to, że nikt nie dawał mi jakichś większych rad, co mam zrobić z głosem, co mam poprawić. Okazało się, że śpiewanie nie kończy się tylko na śpiewaniu czysto, tylko na wielu innych rzeczach. I teraz zacząłem się właśnie tego uczyć i dowiedziałem się, jakie mam braki. Jest to, szczerze mówiąc, wbrew pozorom dosyć ciężkie, żeby tego wszystkiego się nauczyć, żeby to zapamiętać. Nie tylko zapamiętać, ale już na występie, żeby nawet nie zwracać na to uwagę, żeby to wychodziło mimowolnie z naszych ust i żeby nie popełniać tych błędów. Bo jednak nie jest to tak jak matematyka, jeżeli wykonuję jakieś działanie, mogę się nad tym zastanowić 10 razy, coś poprawić, coś pozmieniać.
Mhm.
Tutaj musi wszystko wychodzić idealnie od razu. Nie mogę zrobić stop, jeszcze raz.
Ja odniosłem takie wrażenie też właśnie oglądając twoje tutaj utwory wykonywane przez ciebie na YouTubie, tutaj na tym kanale Bad Art Studio, tak to właśnie z panią Katarzyną wspólnie, tak odniosłem takie wrażenie, że poezja śpiewana jest takim gatunkiem ci bliskim.
Jest mi ciężko powiedzieć dlaczego, szczerze mówiąc. Oczywiście mi się to podoba, nie wiem, czy to tak wyszło, że po prostu mi się to podoba, czy przez to, że jednak tych konkursów dla młodzieży, na które mogliśmy i z wielką przyjemnością jeździliśmy, to właśnie w głównej mierze była poezja śpiewana.
Natomiast jak najbardziej bardzo lubię poezję śpiewaną, bo dla mnie najważniejsze w jakimkolwiek utworze, piosence, liczy się tekst, liczy się, czy ten utwór ma znaczenie, bo ja oczywiście mogę sobie napisać tekst tak jak w Disco Polo, nic im nie odbierając, nic im nie ujmując oczywiście. Disco Polo jednak chwyta za serce połowę narodu, więc nie mogę złego słowa powiedzieć. Natomiast jednak te teksty są bardzo proste w przekazie, mają jakieś znaczenie, ale trochę tam brakuje tej właśnie poezji.
Tej głębi nawet, nie?
Tak, tej głębi.
Trochę.
Może dlatego też ta poezja śpiewana jednak się często pojawiała. A jeżeli chodzi o połączenie tego ze studiami, to jednak w tym momencie już w Katowicach są dwa kierunki albo specjalności. Już nie jestem pewny. Jest wokalistyka jazzowa i wokalistyka estradowa. Już ja jestem na estradowej i ta estrada jest troszeczkę inaczej działa.
Mhm.
Też mam wykładowcę, który ma podobne podejście do jakiegokolwiek utworu, więc super się dogadujemy i nie śpiewam jazzu na każdych zajęciach.
O. Czyli możesz się sprawdzić jakby w różnym repertuarze, tak?
Oczywiście tak. Oczywiście ten jazz został i ta estrada się jeszcze troszeczkę rozwija, bo jest to dosyć nowe. Natomiast super się dogadujemy i nie mam z tym problemu. Chociażby mogę wykonać utwór Agnieszki Osieckiej czy Zbigniewa Wodeckiego, ale również mogę zaśpiewać Franka Sinatrę czy Andrzeja Zauchę. Czy mam związek jakiś z Markiem Grechutą, tak?
Coś, jakieś nawiązania może?
Coś w tym stylu, nawiązanie. No, najbardziej mi się kojarzy z dwoma sytuacjami. Jedna bardzo świeża, bo właśnie z szansy na sukces z tych kulis. Pierwsza jest konkurs, możliwe, że on jeszcze dalej funkcjonuje w Bursie numer 2 w Zamościu. I oni co roku organizują właśnie konkurs imienia Marka Grechuty, na którym też parę razy miałem okazję, w którym miałem parę razy okazję startować. Więc no, zdarzało się śpiewać właśnie utwory Marka Grechuty, który też jest z poezją śpiewaną bardzo związany. Natomiast jeszcze ostatnio mi się taka przydarzyła historia z Markiem Grechutą, że właśnie w trakcie nagrywania, w trakcie emisji tej szansy na sukces, kiedy były te urywki chociażby naszych występów, pod koniec mieliśmy 5 minut przerwy dosłownie, żeby się tam przywitać z rodzicami, bo wcześniej nie było okazji, oni siedzieli wszyscy na widowni, czy porozmawiać sobie właśnie z naszymi artystami. I właśnie wtedy miałem okazję z Partitą porozmawiać chwilkę z całym zespołem i właśnie tak pani mówiła, że no, mi trochę tam Marka Grechutę przypomina. Nie wiem, czy o co chodziło, czy z wyglądu, <laughs> czy o co. Natomiast to jest taka ciekawostka.
To więc pytanie Karola nie było bezzasadne, jednak coś jest na rzecz.
<laughs> Możliwe.
<laughs> Oglądałeś serial Anna German?
Tak, oglądałem ten serial, pamiętam, oczywiście to było dosyć dawno, więc ja już tam pamiętam jak przez mgłę troszeczkę.
I tam też poznałem postać pani Asi Moro. Natomiast oglądałem ten serial, pamiętam, że właśnie jak ten serial był emitowany, to możliwe, że wszystkie odcinki obejrzałem, jeżeli się nie mylę. Pamiętam jedną scenę z ostatniego odcinka, w którym właśnie mąż Anny German wraz z synem poszli do szpitala. To była scena, w której już umierała i gdy wyszli z tego szpitala, syn się odwrócił i w oknie zobaczył właśnie machającą Annę German. Także oglądałem ten serial, to już było dosyć dawno, więc no też z racji na wiek nie pamiętam tego <laughs> za dobrze, ale zapadł mi w pamięć ten serial i był bardzo, bardzo mi się podobał.
Mhm, mhm. Mhm. A tak się złożyło, że w Szansie dwa razy wykonałeś utwór jakoś związany z mamą.
Z mamą, tak.
<laughs> Taki, no ale to...
<laughs> Tutaj to prawda, właśnie potem sobie żartowaliśmy, jak już wróciliśmy do domu, że tato może być troszeczkę już zniesmaczony i niedoceniony. <laughs> Natomiast tak wyszło, że w pierwszym w odcinku śpiewałem Dziękuję mamo Anny German, a potem w finale Nie ma jak u mamy.
Mhm.
Także no, dwa super utwory, które znałem wcześniej, które gdzieś tam miałem okazję sobie podśpiewywać, więc trafiłem bardzo dobrze.
Ja wczoraj sobie słuchałem jeszcze ten list do matki. Nie wiem, czy tak jest tytuł Violetty Villas.
A to chyba tego utworu nie znam. Ja znam list do M Dżemu.
A, no to...
A to, tak.
A, list do M też, tak. Tak. No rzeczywiście jest trochę tych utworów.
Jest trochę o matkach, o ojcach właśnie troszkę rzadziej.
No właśnie tak się zacząłem zastanawiać, czy coś jakoś tak nie przychodzi nic do głowy.
<laughs>
No dobra, to no nie mogę o to nie zapytać właśnie, ponieważ twoją pasją jest kucharzenie. <laughs>
Oj, było.
Podpowiedz jakąś taką potrawę na udaną randkę, no.
To rozmawialiśmy o tym szczerze, nie mam pojęcia. Ale to też śmieszna historia z tym gotowaniem wyszła po finale.
No Marek Sierocki powiedział, że to was łączy.
Marek Sierocki tak powiedział. Tak, po właśnie finale widziałem kilka artykułów, że kucharz z Zamościa wygra szansę na sukces. Jeden artykuł miał tytuł Szef kuchni z Zamościa nawet.
O!
<laughs> To już troszeczkę jeszcze bardziej przesadzone. Zaczęło się to od tego, że oczywiście musiałem jakieś informacje o sobie również wysłać przed tym odcinkiem, jakieś tam pasje czy zainteresowania, o których właśnie mogliśmy z panem Markiem porozmawiać w trakcie nagrywania odcinka. No i z racji tego, że pracowałem w zawodzie wtedy jeszcze, napisałem, że jest to moje hobby, jak najbardziej temu nie zaprzeczam, cały czas jest.
Czyli pracowałeś na kuchni, tak?
Pracowałem na kuchni, ja zacząłem pracować... Zaczęło się od tego, tak jak pewnie wszyscy zaczynali, że gdzieś tam tato o, teraz trochę o tacie.
O, proszę.
Że gdzieś tam tato miał znajomą, znajomą z dawnych lat, jeszcze chyba ze szkoły podstawowej, która miała restaurację na Starówce właśnie w Zamościu. I zaczęło się od tego, że sprzedawałem sobie lody na wakacjach. Chciałem coś tam zarobić, mieć na jakieś swoje wydatki.
I zacząłem sprzedawać lody. No i potem z dnia na dzień, potem na zmywak, potem gdzieś, no za barem nie byłem, bo miałem wtedy lat 16, więc to było za wcześnie, ale koniec końców wylądowałem na kuchni. Spodobało mi się to, było to dla mnie przyjemne zajęcie, więc na następnych wakacjach znowu poszedłem do pracy, już tą pracę sobie załatwiłem sam. Był nawet taki moment, że pracowałem jednocześnie przez miesiąc w dwóch restauracjach. Wcześniej niestety nie miałem okazji się dostać do pracy, ponieważ nie było miejsc w tamtym miejscu, w którym bardzo chciałem. Poszedłem pracować gdzie indziej. Potem pod koniec wakacji się okazuje, że kolega do mnie dzwoni i mówi, że no brakuje im ludzi, czy nie chcę przyjść do pracy w ostatnim miesiącu wakacji. Stwierdziłem, że no mogę zaryzykować, mimo że miałem już w jednej restauracji 5 dni w tygodniu, czy tam 4, to stwierdziłem, że no dobra, no to te 3 czy 2 dni jeszcze nie mam co robić, nudzi mi się, to mogę jeszcze pójść. Było to ciężkie, ale jednak bardzo przyjemne zajęcie, więc jakoś dawałem radę i z tą restauracją związałem się na dłużej, w której pracowałem. Zrobiłem sobie chwilę przerwy, potem zaczęły się zajęcia zdalne.
Mhm.
No, pamiętam, że właśnie w trakcie tych zajęć, kiedy już mieliśmy zajęcia online, również się umawiałem, że tam będę przychodził po cichu do pracy w trakcie lekcji. Pamiętam, pani od polskiego zawsze mnie pytała, czy jestem na lekcji, a potem pytała, czy jestem w domu, czy ubijam kotlety, czy może mnie o cokolwiek zapytać. <laughs> Jak byłem w pracy, to mówiła, że dobrze, to dam ci spokój dzisiaj. <laughs> Także no, miło wspominam. Potem na następnych wakacjach znowu przyszedłem tam pracować i nawet w klasie maturalnej pamiętam, że przychodziłem na weekendy, piątek, sobota, niedziela pracować, bo mi się tam bardzo spodobało. Cały czas jak jestem w Zamościu, to ich odwiedzam właśnie, przychodzę do nich. Także mi się to spodobało nie tylko ze względu na gotowanie, ale poznałem fajnych ludzi i fajnie nam się pracowało razem.
No proszę, czyli nie tylko muzyka łączy ludzi, ale kuchnia też.
Tak. Oczywiście, no, niektórych nawet bardziej niż muzyka.
Mhm. Czyli jakby z gotowaniem sobie nie masz problemów na studiach.
Nie, nie, nawet jest to przyjemne i jak na życie studenckie bardzo wygodne.
<laughs>
Nie muszę gdzieś tam po barach chodzić. Tylko no oczywiście no problem z tymi śniadaniami, bo trzeba wstać wcześniej, pójść na tę uczelnię, więc no.
Mhm. A, no tak.
Ale trzeba sobie jakoś radzić. Cały czas nie mogę się nauczyć, podziwiam rodziców za to, że jak wszyscy rodzice wstają o tej 7, idą do pracy, nie spóźniają się, a jeszcze zdążą zrobić śniadanie dzieciom. Tak.
Tak, tak, tak.
A ja wstaję za 15 ósma i na 8 mam zajęcia. <laughs> Także śniadanie o 13 i jakoś będzie.
Czyli co, jednak owoce morza, tak? Na randkę, jak ktoś lubi.
Chyba tak, ja nie przepadam raczej za owocami, może za rybami. Jest to jednak specyficzny smak, nie każdemu to podpasuje. Mi nie, natomiast słyszałem, że podobno na randkę super opcja.
No mówi. Aha. A spaghetti?
<laughs> Było w czasie No strasznie, było właśnie takie pytanie <laughs> w Szansie na sukces, mega się skompromitowałem wtedy, ponieważ jako tako spaghetti to nie jest danie, tylko to jest typ makaronu.
Co?
Ja zawsze pamiętam, że jak już się czegoś tam nauczyłem podczas tej pracy, to teraz mojego młodszego brata zawsze, zawsze uczę tych takich małych szczegółów, które znam.
Mhm.
I <laughs> pamiętam, że właśnie podczas tego wywiadu pierwszego w odcinku źle się czułem, bo bez śniadania właśnie. Lekki tam stres jednak był, bo to było coś nowego. Gdzieś tam dwie kawy i papieros przed nagrywaniem, to jednak też nie jest korzystne dla mojego organizmu przy tak jednak wyczerpującym występem. Więc gadałem troszeczkę głupot. Na szczęście dużo zostało tam wycięte. Nie poszedł cały wywiad. I właśnie powiedziałem to spaghetti. No to mój tato się uśmiał, który był właśnie ze mną wtedy. Natomiast spaghetti to też super rzecz, <laughs> zależy jeszcze jakie oczywiście. To mi chyba zostanie w pamięci do końca życia ten wywiad z panem Markiem w trakcie tego odcinka. No już podczas finału było troszeczkę lepiej, no ale też musiałem się jakby troszeczkę bardziej przygotować. Poza tym to było o 19 nagrywane, więc o 20 nawet, o 20 była emisja, więc no nie było opcji, żebym do 20 bez śniadania był, tak.
Tak.
Trzeba było to śniadanie zjeść i czułem się już o wiele lepiej, więc mogłem udzielić w miarę dobrze tego wywiadu.
Wniosek z tego taki, że zanim tam pójdziecie do pracy, na uczelnię, na jakieś zjedzcie śniadanie.
Tak, trzeba zjeść śniadanie.
Śniadanie to podstawa. Franku, bardzo Ci dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Życzę powodzenia tutaj na dalszej drodze muzycznej, żebyś robił to, co lubisz. A my gościliśmy dzisiaj w lokalu Smak Story.
Dziękuję.
To już jakby kolejne nasze nagranie w tym miejscu. Bardzo fajne, przyjazne miejsce, tak więc zapraszamy tutaj na kawkę, być może na spaghetti, nie wiem, <laughs> ale na pewno też kuchnia serwuje coś dobrego. Polecamy i zapraszam do oglądania kolejnych odcinków.